Chocolat. Si tu me donnes des noix de coco, moi je te donne des ananas.
Puszczę pana Scatmana i tańczymy bugi wugi.
Musimy zrobić serwis do herbaty na nasze przyjęcie. Nie! Możecie nam
Nawozu strażackiego. Wóz już tu jedzie.
Ponieważ jest wielkim i silnym zwierzęciem!
A więc pokaż, jak ryczysz! Teraz wciągnij brzucho!
Paskiem na super start od samego rana.
Hej, chcesz wygrać krowę? No, może nie prawdziwą, ale pluszową.